No cześć, w kolejnym materiale z Cyberpunka. Kontynuujemy przygodę z Brainsami i porozmawiamy sobie z Evelyn.
Informacje o Yorinobu, o chipie, Braindance z Konpeki.
Popytajmy troszkę.
Perfekcyjny plan. Robota, która zdarza się raz na milion zleceń.
Mhm. Dzięki. A teraz czekam na puentę.
To po prostu brzmi za dobrze. Gdzie tu jest haczyk?
No co ty? Chcesz zrezygnować?
Po prostu powiedz mi, że naprawdę masz wszystko pod kontrolą. Że nie pakujesz mnie w gówno, z którego już się nie wygrzebie.
Vi, nie mam żadnego powodu, żeby cię oszukiwać. Siedzimy w tym oboje. Uwierz mi, wszystko jest pod kontrolą.
Nie boisz się, że już po skoku Arasaka prześwietli wszystkich, którzy mieli styczność z Yorinobu?
To będzie długa lista z nazwiskami grubych ryb o wiele wyżej postawionych ode mnie. Jak myślisz, komu przyjrzą się najpierw? Im? Czy takiej szarej myszce jak ja?
Mam wrażenie, że pierw dobiorą mi się do dupy.
Już rozumiem, skąd tyle wiesz o Yorinobu.
To proste. W łóżku mężczyźni mówią za dużo.
I to was łączy. Łóżko.
Interesy. Wyłącznie interesy.
Nazywaj to jak chcesz.
Yorinobu nie spodziewa się takiego ruchu z twojej strony?
Yorinobu nie ma o niczym pojęcia, wierz mi. Jest zbyt zajęty dopinaniem tego interesu z Netwatchem. Zresztą, nawet gdyby jakimś cudem zaczął cokolwiek podejrzewać, nie zdąży zareagować. Zadbasz o to, prawda?
Jak zwykle największe szambo po mojej stronie.
Okej. Co teraz?
Vi, zrób to zlecenie tylko dla mnie. Bez dzielenia się zyskiem z nikim więcej. Bez żadnych pośredników. Bez Dexa.
Czyli chcesz wychujać naszego fiksera? Wiedziałem, że coś tu jest nie tak.
Dex jest tylko pośrednikiem, całkowicie zbędnym.
Evelyn, nigdy nie pogrywasz z fikserami. To jedyna reguła Night City, której każdy najemnik zawsze się trzyma.
Ale jeśli będziemy sprytni...
W ten sposób zrujnujesz reputację, a bez reputacji jesteś w tym mieście nikim. Jesteś pewna, że chcesz to zrobić?
Zadaj to pytanie sobie. Chcesz do końca życia użerać się z kosiarzami? Czy w ciągu jednej nocy stać się legendą? Twój wybór.
No, że tak powiem, trudny wybór. Szczególnie po ostatnim dialogu.
No, co myślisz?
No, zastanowię się. Jeżeli mam taką, taką opcję zastanowienia się, to chciałbym ją wykorzystać i podjąć decyzję w trochę późniejszym terminie.
Jeśli się zgodzę, to będzie mieć poważne konsekwencje.
Wiem. Dlatego niezależnie od twojej decyzji, to musi zostać między nami.
Proponuję pięćdziesiąt procent. Z taką kasą zrobisz, co będziesz chciał.
I będę spalony. Dex nie wybaczy takiego przekrętu.
Tex nie jest jedynym fikserem w Night City. Za to moja propozycja jest jednorazowa.
Przemyślę to.
Mhm.
W razie czego dzwoń. Prześlę ci swój numer.
Okej.
Powodzenia. Zmykaj. Muszę jeszcze pogadać z Czum.
Dobra. Z miłą chęcią. Yy, dosyć trudny, trudny wybór.
Pan V.
Oj, ja pierdykam.
Masz dla mnie wieści.
Już dzwoni.
Warto było przejrzeć to nagranie z Konpeki.
T-Bug już do mnie dzwoniła, analizuje materiał.
Wszystko już załatwione, jesteśmy gotowi. Co teraz?
Teraz pora zabrać się za to, do czego was wynająłem. Zgarnięcie biochipu. Szczegóły omówimy w Afterlife. Czekam.
Dobra, niedługo tam będę.
Do zobaczenia, panie V.
Yy, dobra, fajnie. O, mogę. Jednak, jednak mogę. Ej, tu stał mój samochód. Ja pamiętam jak dziś, że go tu zostawiałem. Wiecie co, tak jak wczoraj właśnie był yy, yy, live u Roja. Yy, tak, yy, po nagranym odcinku pochodziłem sobie trochę oczywiście bez zapisywania. A tylko dlatego, że chciałem sobie zobaczyć, yy, czy Rojewski jeszcze jest na plakatach. Nie chcę was zanudzać szukaniem, ale tak troszkę się porozglądam. Jak będę jeździł, to się będę rozglądał i starał się wypatrzeć. No, tam jest jakiś gość, ale z drinkiem, on nie był z drinkiem. Z tego co dobrze pamiętam, on yy, reklamował firmę taksówkarską. Nie.
Tutaj są jakieś billboardy, ale to na pewno nie te. Nie te, które mnie interesują, tak żeby zobaczyć. Nie no, naprawdę, trochę jazda tym samochodem to jest tak na dwa razy bym powiedział. No nie ma tego billboardu. <clears throat> Chyba że ktoś z was może jednak wie, gdzie on konkretnie się znajduje. Aha, tutaj się billboardy zmieniają. O, coś takiego było, tylko że z Rojem. To jest jakaś kobieta z dzieckiem. Dobra, ale i tak mam zawrócić. Tutaj policja, a ja nie umiem jeździć. Fajnie, fajnie, zawsze spoko. Yy, teraz zmienił się? Zmienił się. Ale też nie na to, co chciałem zobaczyć. Czemu on ucieka? Wiecie, może go usunęli? Dajcie znać. Bardzo mnie to ciekawi. Idziemy do Afterlife.
Que tengo planes para esta noche. Virgen Santísima, ma. Te vas a enterar mañana.
Mógłbyś skończyć gadać? Wyślę ci es em es a.
También te quiero, ma. Czekałem na ciebie.
Czekaj, popiszmy sobie. Stoimy naprzeciwko siebie. To może wyglądać dziwnie? Nie.
A co słychać u pani Wells?
Długo jeszcze? Martwi się o mnie. Wiesz, jak jest. Wiesz, większość Wellsów skończyła na śmietniku. Mama upewnia się, że mnie tam nie ma. A mnie już to męczy. Im dłużej zapewniam, że wszystko gra, tym bardziej czuję, jakbym kłamał. Ale opłacało się. Od jutra z tym koniec. Wchodzimy do Afterlife. <laughs>
Afterlife. Sława tego miejsca daleko sięga.
To znaczy?
Parę klanów właśnie tutaj przyklepało największe kontrakty.
No pewnie. W całym Night City nie znajdziesz lepszej miejscówki. To co, jedziemy?
No prowadź.
Chodźmy.
A mógłbyś tak troszkę szybciej się wleczy, że...
Wierzysz, że tu była kiedyś kostnica?
Tak?
No to fajnie zrobili sobie klub.
Nie wiedziałem.
Serio? Ale to było dawno temu, jak jeszcze porządny pochówek coś znaczył.
No to teraz nie znaczy nic? Normalnie zostawiają cię na ulicy?
A wy to niby kto?
Znajomi Dextera DeShawn. Czeka na nas.
Yo, Dex, jest tu takich dwóch, mówią, że do ciebie. A? No dobra. Mówi, że potrzebuje jeszcze chwili. Strzelcie sobie po drinku.
Tak zrobimy, amigo.
Dzięki. Usiądź obok Jacka, jak on idzie, jakby miał buty z betonu.
O tak. Serce Night City. Słyszysz?
No dobra, gdzie siadasz? Powiedz mi, gdzie sobie siądziesz.
Jak ten. Wyobrażasz sobie? Susan Forrest, Boa Boa, może nawet...
No, teraz nasza kolej.
A widzisz tamtą babkę? To Rogue.
Którą?
Najlepsza fikserka w mieście.
A to nie Dex jest najlepszy?
Ta w żółtej?
Pff, Rogue ustawiała akcję, kiedy Dex był jeszcze mały i chudy. Afterlife należy do niej.
Co będzie dla was?
Ty wybieraj.
Tequila Old Fashioned z kropelką piwka i chili.
Czyli Johnny Silverhand dwa razy.
Właśnie tak.
Ktoś tu odrobił lekcję.
Ja nie odrobiłem.
To taka tradycja. Nazywamy drinki po naszych stałych klientach.
Załóżmy, że chciałbym mieć własnego drinka. Co trzeba zrobić?
Umrzeć. Najlepiej na akcji. W spektakularny sposób.
Ach, piękna tradycja.
Wysokie wpisowe.
Wszyscy umrzemy, ale nie każdy zostanie zapamiętany.
No w sumie racja, ale zdecydowanie wysokie bardzo wpisowe mają. Lepiej.
Za piękną przyszłość.
Przejdźmy do legendy. W każdym razie ja jestem Jackie Wells. I przepis też mogę podać na wszelki wypadek.
Jasne.
Setka wódki na lodzie, sok z limonki, piwo imbirowe i najważniejsze – miłość.
<laughs> Zapamiętam. Słyszałam, że jesteście nowym nabytkiem Dexa.
Po prostu robimy interesy.
Dexter czeka.
Dobra, no nie rozmawiajmy, nie przedłużajmy tej
Powodzenia.
Dzięki.
rozmowy. No,
Tędy.
No, to baćcie, idźcie. Cokolwiek.
Duży jesteś. Trenujesz?
Te.
Ja też. Boks. A ty co, jakaś egzotyka? Kempo? Ninjitsu?
Te.
Myślisz, że dałbyś mi radę?
Mhm. Tutaj.
Co za gość.
Trochę sztywny.
Tak, Excelsior. Gotówką, jak zwykle. Muszę kończyć. Jest i pan V.
Padłem, zebrałem to, co było do zebrania.
No, to rodzinka w komplecie.
Pierwszy raz na żywo.
A co z Flatheadem?
Obejrzyjmy go sobie.
No dobrze. Zapraszam.
Dzięki za pomoc u kosiarzy.
Parę szumowin w mieście mniej.
Ta, nabiliśmy punkty u tego u góry. Eee, fajna loża. Dźwiękoszczelna?
Jackie.
Pan Wells ma rację. Będziemy omawiać delikatne tematy. Ale najpierw mam jedno pytanie do pana V. Jak poszło spotkanie z Evelyn Parker?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Pokazała mi wnętrza Konpeki Plaza na nieobrobionym braindance'ie.
T-Bug już mnie wprowadziła.
Czyli wiesz, kto jest celem. Syn cesarza. Yorinobu Arasaka.
Ta, facet z wielkim nazwiskiem i małymi możliwościami. Przyjaciel Evelyn Parker. Chciała się tylko przywitać, czy jest coś więcej? Panie V,
Zastanawiam się. Hmm, nic więcej.
Po prostu chciała mnie poznać, to wszystko.
po prostu chciała cię poznać.
Przejdźmy do rzeczy. Co masz dla nas, Dex?
Mam dla was to.
No to sprawdźmy.
Omówiliśmy z Dexem szczegóły. Operacja wygląda na dosyć prostą.
Zamieniam się w słuch.
Delamain zawozi was do Konpeki Plaza. Wchodzicie pod fałszywymi nazwiskami. Z pomocą T-Bug hakujecie systemy hotelu.
Z pomocą T-Bug oraz Flatheada.
Na koniec wchodzicie do apartamentu Yorinobu Arasaki i zabieracie relik.
Po cichu, bez zwracania na siebie uwagi i najlepiej bez ofiar.
Przez cały czas będziecie mieć T-Bug na słuchawce.
No tu może być ciężko bez ofiar.
A teraz pytania.
Przykrywkę.
Pomówmy o wejściu do Konpeki. Jaką mamy przykrywkę?
Ty jesteś Ramon Victorino, a ty Harry Conwell.
A jaki jest cel wizyty panów Conwella i Victorino?
Interesy. Jesteście handlarzami bronią. Macie fikcyjne spotkanie z przedstawicielem Arasaki Hajime Takim. Jeszcze coś?
No to, no to już widzę pierwszego trupa.
Jak wejdziemy do penthouse'u?
Yorinobu praktycznie nie ma ochrony. Trudność stanowią zabezpieczenia samego apartamentu. Żeby je ściągnąć, musimy unieszkodliwić rezydenta. To główny netrunner w Konpeki. Monitoruje sieć dwadzieścia cztery godziny na dobę. Problem? Pomieszczenie, w którym przebywa rezydent, można otworzyć tylko od wewnątrz.
Czyli, żeby się dostać do środka, musimy być w środku.
Panie Wells, T-Bug to specjalistka. Rozpracowała również ten problem.
Tutaj do gry wkracza Flathead. Wpuścicie go do systemu wentylacyjnego, a potem z jego pomocą unieszkodliwicie netrunnera. Flathead będzie musiał tam zostać podpięty do rezydenta, ale dzięki temu będę w stanie otworzyć wam penthouse.
Jeszcze coś?
No dobra.
Ja nie mam więcej pytań.
Kończymy te pogaduchy.
Świetnie.
A ja mam. Kiedy wreszcie przejdziemy do negocjowania stawek?
Ze świeżakami nie negocjuję. Odpalam im trzydzieści procent do podziału.
To za mało.
Każdy ma w tej akcji swoją rolę i swoje ryzyko. Tak wyceniam wasz wkład.
Za nisko. No weźmy, że.
Nie za nisko.
To my załatwiliśmy Flatheada, to my wyciągnęliśmy Intel z Braindance'u. I to my włazimy do hotelu pełnego Arasaków, żeby zajebać biochip z pokoju syna szefa.
Tak, ale to ja wam daję netrunnera, sprzęt oraz kuloodporny plan. Naprawdę chcecie się targować?
Nie, no Jack ma rację.
Jackie ma rację. Zasługujemy na więcej niż trzydzieści procent.
Dobrze. trzydzieści pięć i to jest moje ostatnie słowo.
W takim razie moje też.
Dawno nikt się ze mną nie targował. To nawet zabawne. Ostatnia rzecz. Nie przejdziecie przez bramki bezpieczeństwa z bronią. Dlatego zostawicie ją w samochodzie, a Flatheada wniesiecie w walizce.
No i musicie się ładnie ubrać.
Spoko. Dzięki, Buck.
Kiedy możemy spodziewać się kasy?
To już zależy od pani Evelyn Parker, ale obstawiam, że tydzień lub dwa.
Co w tym czasie mamy robić?
Siedzieć cicho, nie wychylać się, nie rozrabiać. Z życia najlepiej odchodzić jak z uczty. Ani spragniony, ani pijany. Delamain czeka przed Afterlife.
Ja też się zbieram. Muszę się podpiąć, żeby was nawigować w trakcie. Jak macie coś jeszcze, to ostatni moment.
Dobra, wszystko jasne.
Wszystko jest jasne.
Bo nic znów się nie będzie działo w odcinkach, tylko będą pierdzielić głupoty.
No to do roboty.
To co, jedziemy? Czy masz coś jeszcze?
Pewnie.
Jedziemy.
Jedźmy.
Nie ma na co czekać.
No i zajebiście.
Witam w limuzynie sieci Delamain. Panów problemy zostają za drzwiami pojazdu.
<laughs> Żebyś wiedział, skurwysynu.
Nie widzę powodów, aby używać inwektyw.
Ta? A pamiętasz, jak cię chciałem wynająć na wieczór kawalerski kuzyna?
Niestety, nie przyjmujemy takich zleceń.
Trzy miesiące zbierania szmal. Dobra, jedziemy.
Do uruchomienia usługi niezbędna jest weryfikacja tożsamości. Proszę podpiąć łącza osobiste. Dziękuję. Aktywuję usługę Excelsior.
Excelsior. No, coraz lepiej.
Czym się tak ekscytujesz?
Czym to jest?
Zaraz ci pokażę. Delamain, tryb bojowy.
Przykro mi, ale nie są panowie w sytuacji bezpośredniego zagrożenia.
No trudno. Ale jak coś, to rozjedzie każdego, kto nam stanie na drodze.
Co jeszcze mamy w pakiecie?
Pełne ubezpieczenie zdrowotne oraz pokrycie kosztów pogrzebu w przypadku śmierci na pokładzie pojazdu.
Grubo.
I to legalne?
Oczywiście, jak cała druga poprawka. Pozwolę sobie nie komentować systemu prawnego Night City.
Dex na nas nie oszczędza.
No to już wiemy, na co idzie jego część. Excelsior. Właśnie tak się wjeżdża do pierwszej ligi.
To dla ciebie naprawdę aż takie ważne?
Co?
Dexter tak tanio cię kupił? Garnitur, samochód? Wydaje mi się, że trochę nad sobą tracisz kontrolę.
Ta, jasne. A mnie się wydaje, że masz jakiś problem.
Jackie, jedziemy na poważną akcję, a ty zachowujesz się, jakby to była impreza.
Serio? Tak o mnie myślisz? To ty musisz coś zrozumieć. Całe życie spędziłem w tym gównie. Nie wracam tam.
Wyluzuj troszkę. O, T-Bag.
Hej, wszystko w porządku?
Zbliżamy się do celu.
Chyba już tak.
Zaraz będziemy w Konpeki.
Ustawiłam nam szyfrowane połączenie, żeby móc was nawigować na miejscu. Zadzwoń teraz do Jackiego. Zobaczymy, czy synchronizacja działa. I jak?
Coś mi szumi. Mów do mnie.
Największe występki wynikają z nadmiernych pragnień, a nie z konieczności.
Że co?
Arystoteles, rozumiem, że mnie słyszysz.
Teraz tak. Uwielbiam, jak mi szepczesz Arystotelesa do ucha.
Jakbyś jeszcze coś z niego rozumiał. A ty, Vi, słyszysz?
Ja cię słyszę.
Świetnie. Wygląda na to, że wszystko działa.
Pewnie, że działa.
Jesteśmy w kontakcie.
Dziękuję za wybór sieci Delamain. Będę na panów czekać w podziemnym garażu.
No to się zaczęło. Zostaw broń.
No to dziękuję.
Chodź, Harry. Czekaj, wezmę Flatheada.
To bierz i chodź. Kończmy to w końcu.
Nie zgadniesz, jakiego dzisiaj miałem klienta.
Jesteśmy przy wejściu.
Rezerwacja jest na ciebie, Jackie.
Witamy w Konpeki Plaza.
Macie spotkanie z Hajime Takim z działu technologii wojskowych. Papiery są na Flatheada.
Pamiętam.
Witamy w Konpeki Plaza. Proszę pojedynczo.
Jasne.
A ja mogę tędy?
Możecie panowie wyjaśnić, dlaczego wnosicie na teren hotelu technologię wojskową?
Jesteśmy handlarzami bronią.
Słucham?
Ach, panowie na spotkanie z panem Takim?
<clears throat>
Najmocniej przepraszam za zamieszanie.
Mhm.
Kontrola zajmie tylko chwilę.
Proszę bardzo.
Witamy w Konpeki Plaza.
Chcemy się zameldować.
Oczywiście. Rezerwacja była na nazwisko...
Victorino.
Pokój dla dwóch osób, jedna doba.
Zgadza się.
Doskonale. Powiadomię pana Takiego o panu w przybyciu.
Cholera. Tego nie było w planie. Vi, zagadaj ją.
To nie będzie konieczne. Najpierw się odświeżymy. Wtedy sami damy mu znać.
Ale przecież pan Taki oczekuje.
Seniorita, jesteśmy wykończeni po podróży. osiemnaście godzin z Nowej Barcelony. I jeszcze ten postój na Metaki, bo jakiś cyberpsychol wysadził się w terminalu.
Ta, koszmar.
E, oczywiście, rozumiem. Pokój Lapis Lazuli, czterdzieste drugie piętro. Jeszcze tylko drobiazg. Proszę aktywować swój chip S I D.
No, to ty, Harry.
Wszystko się zgadza. Życzę przyjemnego pobytu.
Dziękujemy.
No, dziękuję.
No to chodźmy.
No.
Nowa Barcelona? Naprawdę?
Jestem mistrzem improwizacji.
No, można tak powiedzieć.
I co ty na to, Harry?
Hmm?
Dobrze, że nie Harry Potter.
Przyjemny hotelik, nie to co na targach w Zurychu.
Jackie, skończ się wygłupiać.
No co? Wchodzę w rolę.
Nie poderwać.
No, ale mógłbyś przestać, bo możesz zwrócić na siebie uwagę. Nie ukrywam, że nie.
Słabo to wyglądało.
Psy niczego nie będą pamiętać.
Nawet nieźle to wygląda.
Bar też niczego sobie.
Witamy w Konpeki Plaza. W dni powszednie nie obowiązuje rezerwacja, można zająć dowolny stolik. Albo miejsce przy barze.
Może kiedyś zabiorę tu Misty, jak już domkniemy ten kontrakt.
Tak zrobisz.
Chodź do pokoju.
A teraz chodź do pokoju.
Chyba się wpasowaliśmy, co? Jak wyglądam?
Jak przebrany solos.
Wal się, Wi.
No co, żartowałem, nie obrażaj się.
Ты можешь нормально сказать, врал он или нет?
А ты сама как думаешь?
Я думаю, что не врал. По крайней мере, насчет Кантао.
Зая, ты же
Jest i nasz pokój, lapis lazuli.
Bardzo ładne. I jakieś drzazgi.
Jesteśmy w pokoju.
Hmm. Całkiem stylowy. Aż szkoda, że nie zostajemy na noc.
Jakieś rybki.
Dobry wybór, Bak.
Nie wybrałam go dla walorów estetycznych. Stąd jest najbliżej do Netrunnera.
Si, si, me acuerdo.
Teraz odpalacie Flatheada i znajdujecie wejście do szybu.
Brzmi prosto.
Prostota jest najbardziej kunsztowna.
Aureliusz? Arystoteles?
Nie, to moja dewiza.
A gdzie ten szyb?
Uruchom skan i poszukaj.
Na radość. Okej. Ale w tym miejscu będziemy kończyć. Ja zachęcam do zostawienia lajka, suba, komentarza. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.